No to zaczynamy, proszę Państwa. Witam po wywiadzie, po meczu w sumie Francja-Kazachstan w drugiej kolejce Euro, która się odbywa właśnie na serwerze LPN. Telewizja Expo wita się tutaj bardzo serdecznie, komentator z telewizji Polscy Kibice Piłki Nożnej. Dzisiaj ze mną jest zawodnik
Maciorek. Maciorek.
z reprezentacji Francji. Maciorku, zadam tutaj Ci kilka pytań. Też wiem, że musicie się spieszyć na bus do hotelu w Paryżu. Jedno z pytań jest takie, jak myślisz, czy zostaniesz królem strzelców na Euro?
Zostanę. Jak nie będzie kontuzji, to zostanę.
A dlaczego?
No bo obecnie nie wiem, czy jest jakaś taka... Znaczy na pewno Bartonik jest konkurencją, nie wiem jak Frodamin, jak zagra, ale obecnie mam dość dużą przewagę na pierwszą kolejkę i myślę, że to się utrzyma, tak jak było na Lidze Narodów.
No właśnie tutaj chciałbym zapytać ciebie, bo tutaj jest trochę szokujące to, że no widzimy ciebie w barwach Francji. Chciałbym się dowiedzieć, dlaczego wybrałeś barwy Francji, a nie Polski, które reprezentowałeś podczas Ligi Narodów.
Zobacz na jakby kadrę Polski, tak jakby ona jest totalnie odmieniona i mam wrażenie, że to już nie jest Polska i bardziej, nie wiem jak to ująć, bo mam wrażenie, że bardziej polskowa jest obecnie Francja niż Polska.
Mm.
Jakby tam nie gra żaden taki reprezentant Polski, tej takiej z Ligi Narodów. I to jest albo kadra jakichś losowych osób z innego państwa, albo totalnie rezerwa rezerw z kiedyś.
Dokładnie, no.
Jakby to...
Młodzieżówka, można tak powiedzieć.
No, młodzieżówka.
No rozumiem. A teraz pytanie do ciebie, Maciorek. Kto według ciebie wygra no, całe Euro? Czy to będzie właśnie wy, Francja, czy może stawiasz jeszcze na kogoś i z kim byś chętnie zagrał w finale?
Obstawiam, że finał będzie... To mi się wydaje, że to będzie Polska, czy nie Polska, Boże, co ja mówię, przyzwyczaiłem się. Francja, Norwegia. I to będzie według mnie najciekawszy finał. Jeszcze opcją jest Francja, Hiszpania, bo nie wiem jak tam zajdzie, kto będzie pierwszy w ich grupie, Hiszpania czy Norwegia. A uważam, że dwa finały są chyba najbardziej prawdopodobne i byłyby najciekawsze.
A kogo się najbardziej obawiasz w grupie?
Mam być szczery? Trafiła się najłatwiejsza grupa, jaka mogłaby być.
Tak.
Może jakby zamienić Kazachstan za Polskę, no to w sumie Kazachstanu najbardziej się obawiałem. Najcięższym byli przeciwnikiem z grupy, można by powiedzieć. No i może Włochy. A tak to.
No dzisiaj pokazaliście to, że Kazachstan no trochę, no tak powiedzmy, jest słabiutki, bo wygraliście z nimi 13-1. I właśnie mam pytanie, dlaczego pod koniec spotkania już odpuściliście Kazachstanowi i Kazachstan zdobył tą kontaktową bramkę, tą honorową bramkę? Co tutaj poszło nie tak?
Znaczy, ja tam na ławce siedziałem, bo kontuzję mam, w sensie miałem, już jej nie mam najprawdopodobniej. A mi się wydaje, że po prostu było im nam szkoda i poza tym w sumie to trochę śmieszne, jak połowa składu od nich nie grała, ale i tak chcieli podjąć walkę, za co szacunek, bo żaden klub, żadna reprezentacja by tak pewnie nie zagrała. No i w sumie to i tak podjęli walkę. Lepiej grali niż we trójkę, to mogę powiedzieć.
No i to by było w sumie no w sumie wszystko, co chciałem powiedzieć, Maciorek. Poproszę kamerę tutaj zbliżenie do mnie. Proszę Państwa, to był Maciorek, reprezentant Francji. Dziękujemy za wywiad. A teraz, proszę Państwa, zapraszam do studia. No i powiem to znowu kolejny raz. Halo, halo, Warszawa?